Jak działa trójkąt narcystycznej manipulacji? Narcyzi nie działają przypadkowo. Stosują sprawdzony system, który nazywam trójkątem manipulacji. Każdy narcyz potrzebuje trzech rzeczy. Po pierwsze, kontroli. Narcyz obsesyjnie musi kontrolować twoje emocje, decyzje i relacje. Po drugie, walidacji. Narcyz karmi się twoim podziwem i uwagą jak wampir emocjonalny. Po trzecie, dezorientacji. Poprzez gaslighting, przekręcanie faktów sprawia, że przestajesz ufać własnej percepcji. Kiedy zaczynasz rozpoznawać ten trójkąt w działaniu, manipulacja traci swoją moc. Zauważ, że narcyz zawsze będzie cię wciągać w kłótnie o nieistotne szczegóły, zarzucać ci dokładnie to, co sam robi i nieustannie testować twoje granice. Chcesz wiedzieć, jak wyrwać się z tego toksycznego trójkąta? Zobacz mój film o obronie przed narcyzami, gdzie dzielę się konkretną strategią odzyskania wolności emocjonalnej.